Dzisiaj piątek, a tu powstanie moja pierwsza ikona dla Was. Zatem kawa dla wszystkich. Zamieściłam na tej palecie alfabet wizualny, znane wszystkim kształty. Zamiast mieszać farby, będziemy łączyć te kształty ze sobą, tworząc proste ikony. Zatem kawa. Wykorzystam kształt muszli, a następnie łuk. Teraz kształt fali. Jeszcze jeden niewielki łuk, owal i dwie fale, bo kawa musi być gorąca. Życzę Wam pięknego piątku i pysznej kawy.